Panu oświadczam, jestem zwolniony.
Proszę o założenie, zasłonięcie twarzy.
Po raz czwarty panu powtórzę, jestem zwolniony.
Poproszę od pana dokument tożsamości.
A na jakiej podstawie prawnej?
Artykuł piętnasty ustawy o policji.
No to słucham pana bardzo uważnie.
W związku z popełnionym wykroczeniem z artykułu sto szesnaście paragraf jeden a
Artykuł czternasty. Artykuł czternasty. Artykuł czternasty Konstytucji mówi wyraźnie, że policjant ma prawo, obywatel ma prawo, artykuł pięćdziesiąty drugi, pięćdziesiąty, artykuł pięćdziesiąty piąty Ustawa o policji mówi, że policjant ma prawo wylegitymować obywatela, ale artykuł czternasty mówi wyraźnie, że osoba, która jest legitymowana, ma prawo poprosić funkcjonariusza policji o legitymację służbową, znaczy imię, nazwisko, numer legitymacji służbowej i stopień. I w jakiej jednostce jest. Artykuł czternasty, widzowie. Artykuł czternasty mówi wyraźnie, że obywatel ma prawo prosić funkcjonariusza policji, jeśli jest umundurowany. Jeśli jest umundurowany, jest, kochani widzowie, umundurowany i, kochani widzowie, jest funkcjonariuszem publicznym, ma prawo prosić o legitymację służbową. Artykuł czternasty, widzowie. Artykuł czternasty wyraźnie o tym mówi, widzowie, właśnie. Jeśli policjant się nie wylegitymuje, popełnia wykroczenie z artykułu dwieście trzydziestego jeden, paragraf jeden kodeksu karnego, niedopełnienie obowiązków służbowych i za to grozi do dwóch lat więzienia w zawieszeniu i dwa tysiące złotych grzywny.
Kodeksu wykroczeń.
Yy, więc proszę pana, już na wstępie pana poinformuję, że skoro pan uważa, że popełniłem jakieś wykroczenie, po czterokroć jak pana poinformowałem, że jestem zwolniony, to pan to takie coś artykułu
Powiedział, tak, jeżeli pan żąda od niego, że tak powiem, podstawy prawnej i faktycznej, jak najbardziej policjant
Artykuł czternasty, artykuł czternasty mówi wyraźnie, że policjant ma obowiązek się wylegitymować, podać imię, nazwisko, numer legitymacji służbowej, stopień i z jakiej jest jednostki. Artykuł czternasty, jeśli tego nie zrobi, popełnia wykroczenie z artykułu dwieście trzydzieści jeden, paragraf jeden kodeksu karnego, niedopełnienie obowiązków służbowych. I za to grozi do dwóch lat więzienia w zawieszeniu i dwa tysiące, dwa tysiące kary grzywny.
Artykuł dwieście trzydziesty czternasty. Przeczytajcie widzowie wyraźnie. Artykuł czternasty. Artykuł dwieście trzydziesty jeden, paragraf jeden kodeksu karnego.
I artykuł dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden kodeksu karnego.
Niedopełnienie obowiązków służbowych. I za to grozi do... Artykuł dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden kodeksu karnego. Za nie, za nie, y, policjant, który się nie wylegitymuje, policjant, który się nie wylegitymuje, popełnia wykroczenie i przestępstwo. Z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden kodeksu karnego, niedopełnienie obowiązków służbowych. Nie poda, nie poda imienia, nazwiska, stopnia i numeru legitymacji służbowej jednostki, popełnia wykroczenie z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden kodeksu karnego, niedopełnienie obowiązków służbowych. I za to grozi dwa lata więzienia w zawieszeniu i dwa tysiące kary grzywny. Dwóch lat więzienia w zawieszeniu i dwa tysiące... Przeczytajcie sobie na internecie. Artykuł dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden kodeksu karnego. Za to, za nie, policjant, który się nie wylegitymuje, popełnia wykroczenie i przestępstwo. Z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden kodeksu karnego. Niedopełnienie obowiązków służbowych. I za to grozi dwa lata więzienia w zawieszeniu i dwa tysiące kary grzywny. Artykuł czternasty mówi, że policjant ma... Artykuł czternasty mówi wyraźnie, że policjant ma prawo wylegitymować obywatela, ale policjant też ma prawo się wylegitymować. Artykuł dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden kodeksu karnego. Policjant, który się nie wylegitymuje na żądanie obywatela, popełnia wykroczenie i przestępstwo. Z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden kodeksu karnego. Niedopełnienie obowiązków służbowych. I za to grozi dwa lata więzienia w zawieszeniu i dwa tysiące kary grzywny. Przeczytajcie sobie widzowie artykuł dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden kodeksu karnego. Na internecie.